O nie, widzowie, jestem taki biedny, dosłownie mam tylko dirta. Dosłownie sam dirt, nic innego nie mam. E, co jest? Mam tutaj jakąś książkę, która się nazywa Zostań milionerem? Jak to możliwe? Dobra, otworzę ją sobie. Znajdź tajną bazę, która pozwoli ci stać się milionerem. Ale jaką tajną bazę? Czy chodzi o to? Dobra, widzowie, podejdziemy teraz sobie właśnie tutaj. Co to jest jakiś basen? O co tu chodzi? Tu pisze kliknij mnie. Czy widzowie, mamy kliknąć ten przycisk? To o to chodzi? Dobra, klikamy. trzy, dwa, jeden. E, a mój Boże, gdzie ja jestem?
No co to jest?
No właśnie, co to jest? O co tu chodzi? Tu mamy jeden złoty, a tutaj mamy milion złotych. Widzowie, chyba chodzi o to, żebym wreszcie stał się milionerem. Dobra, w takim razie mamy pierwsze zadanie aż do ostatniego. Pierwsze zadanie to oswój pieska. Dobra, mam tutaj tyle kości. Właśnie ten dirt sobie tutaj zostawię i idę oswoić jakiegoś pieska. I uwaga, widzowie, będziemy skakać właśnie tutaj wody. Dobra, raz, dwa, trzy, skaczemy. Let's go. Ojejku, trochę się boję skakać, ale nic mi się nie stało. Tutaj widzę jakieś pieski, widzowie, zobaczcie. Ej, ten piesek jakoś dziwnie tak do mnie pierwszy podbiegł. Dobra, może go oswoimy. Tak jest, udało się. Mamy pieska i otrzymałem jedną złotówkę jak na razie. Patrzcie, widzowie, on się za mną teleportuje w ogóle. Ciekawy, czy pójdę.
Tepa się!
Tak, tepa się. Ciekawy, czy właśnie pójdzie z nami na samą górę. Dobra, klikamy ten przycisk. O mój Boże, tepnął się do nas.
Kocham pieski.
Ja tak samo, dobra, mamy tutaj pomóż koledze za dziesięć złotych, ponieważ chyba Dyzio będzie miał mnie mały problem z zombiakami. Dobra, bierzemy sobie całą tą zbroję i idziemy pomóc mojemu przyjacielowi. Chyba chodzi o to, że Dyzio ma kłopoty. Dobra, w takim razie skaczemy sobie tutaj. W ogóle tutaj został mój piesek, chodź tutaj piesku, idziemy pomóc Dyziowi. <gasps> Widzicie, jaka tam jest horda?
O mój Boże, ile tu jest zombiaków, ja nie wiem, czy dam radę je pokonać.
O nie, Dyzio, już ci przyszedłem z pomocą. Zobacz, bijemy.
Co to za ptaki?
O, no właśnie chyba fantomy przyleciały, tylko nie te głupie fantomy. Dobra, Dyzio, już ci pomagam, nie martw się.
Ratunku!
Spokojnie, spokojnie, już prawie ich nie ma. Zobacz, jeszcze nasz piesek nam pomaga. I...
Dobra, wszystkie wyciągamy.
Tak, a jeszcze tego głupie fantomy.
A nie, usadź go, bo on mnie bije, chyba go hitnąłem.
O nie, chodź tu piesku, siedź.
Jestem ci bardzo wdzięczny i dziękuję za pomoc. Możesz już sobie iść.
Okej, dobra, chodź piesku, idziemy. W takim razie piesku, pora wrócić do naszej tajnej bazy. Okej, let's go. Pojawiły się tu jakieś skrzynki, widzowie. O kurczę, zarobiłem już jedenaście złotych. To już chyba nie jestem taki biedny, chociaż e, chyba nadal jestem. W takim razie całą tutaj zbroję sobie odkładamy. Okej, te kości tak samo. I teraz, aby zdobyć sto złotych, musimy obrobić farmę wieśniaków. Ale ja nie chcę nikogo okradać. Ale cóż. Okej, dobra, co my tu mamy? Żelazna motyka. Dobra, idziemy okradać wieśniaków, piesku. Okej, widzowie, znalazłem teraz wioskę superacką, czyli mogę ich oskubać.
Tym bardziej, że tutaj jest właśnie jakaś farma. Okej, wszystko zabieramy, let's go!
Ej, co ty robisz? Kradniesz moje rzeczy! Wynoś się stąd, śmiertelniku!
O nie, nie, e, przepraszam, to, to nie tak, to wcale nie tak, panie villagerze.
Oddawaj te rzeczy!
E, ale no jak to, dobra, to, to ci oddam, proszę.
Nie, to za mało, nie będziesz sobie żartował.
O, no nie! A, widzowie, uciekamy przed tym wieśniakiem!
Nie ma ucieczki, dopadnę cię!
Nie, proszę, ratunku!
Zaraz podleję cię lawą!
Nie, nie, tylko nie lawa! O mój Boże, widzowie, uciekamy! Dobra, wchodzimy tutaj w wodę, na pewno się uda! Przecież wieśniaki nie umieją pływać! O, dobra, widzowie, e, chyba uciekłem temu villagerowi wściekłemu! Dobra, więc wracamy sobie teraz do naszej tajnej bazy, dobra? I słuchajcie, tak, mamy stówę, mamy sto złotych, okej, właściwie to mamy sto jedenaście.
Ale się cieszę!
Ja tak samo! Dobra, teraz mamy za tysiąc złotych. Zabierz koledze pieska. To oznacza, że muszę widzowie Dyziowi ukraść jego pieska. Przepraszam cię, Dyzio, jeśli to oglądasz. W takim razie pora zobaczyć, co tutaj w tej skrzynce się kryje. Mamy smycz. O mój Boże, to znaczy, że będziemy mieli czym go ukraść. Okej, dobra, więc schodzimy tutaj, skaczemy sobie na sam dół. Let's go, do basenu. I teraz zobaczymy, oby Dyzia nie było w domu, bo jeśli będzie, to naprawdę niezły przypał. Dobra, Bibi, tu jest jego piesek kochany. O kurczę, dobra Bibi, chodź ze mną. Spokojnie Bibi, ja ci nic nie zrobię, jesteś w bezpiecznych rękach, ale niestety muszę cię ukraść. Dobra, chodź tutaj Bibi, chodź, chodź. Dobra, idziemy tędy. I tutaj muszę ci zakopać Bibi. Dobra, let's go, tak jest. No i co, papa Bibi. I teraz widzowie wracamy do domu, powinniśmy zarobić aż tysiąc złotych. Okej, widzowie, wrócimy sobie tutaj i zobaczymy, ile pieniędzy zarobiliśmy. O mój Boże, to jest w blokach złota! Czyli mamy tysiąc złotych, tylko że w blokach idealnie. Pora odłożyć tutaj wszystkie nasze rzeczy, łącznie z tą księgą. A teraz za dziesięć tysięcy złotych, co teraz musimy zrobić? Okradnij tajną bazę kolegi. Ale ja nie wiem, gdzie jest tajna baza mojego kolegi. W takim razie będziemy musieli go szpiegować. Dobra, tutaj są w ogóle jakieś perły, więc je zabierzemy. W takim razie widzowie wracamy już tam do Dyzia. Okej, skaczemy teraz do basenu, hopsasa. Okej, ja już tam widziałem Dyzia, on jest dosłownie tu.
Prawie byś się zginąłeś.
E, czemu tu są otwarte drzwi, co? Ej, ale gdzie jest mój piesek? Bibi, gdzie ty zniknęłaś pod schodami? Nie ma cię, lubiłaś tam siedzieć, a u góry w skrzynce też się nie schowałaś, kurczę. A może poszła sama do mojej tajnej bazy?
O, co? Tajnej bazy? To znaczy, że Dyzio teraz będzie szedł do tajnej bazy. Okej, będziemy go cały czas szpiegować. Mam nadzieję, że się nie obróci do tyłu.
Dobrze, że ta baza jest pod ziemią, to bez okularków nikt tego nie zauważy. Rozejrzyjmy się, czy nikogo na pewno nie ma. Nie ma, dobra, to skakuję.
Okej, dobra, Dyzio poszedł do tej tajnej bazy.
Ona jest tutaj, ponieważ mamy specjalne okulary. I widzimy jego tajną bazę. Okej, on jest tam. Dobra, musimy zaczekać, aż on z niej wyjdzie, bo wtedy będziemy mogli się tam dostać.
Dobra, Bibi też tutaj nie ma. Ha, dobra, idę do góry. O Jezus, jaka ta drabina długa. Zabuduję sobie to, o nie tym blokiem i idę szukać dalej mojego pieska.
Okej, dobra, więc Dyzio już poszedł w tamtą stronę, w tamtym właśnie kierunku, czyli nie będzie się tu spoglądał. I idziemy sprawdzić tą jego tajną bazę, dobra. O nie, co tu się dzieje? O mój Boże, jaki skok! Jak dosłownie na trampolinie. Co my tu mamy? Okej, dobra, tajna baza Dyzia, nie kraść! Hmm, no dobra, zobaczymy, jak to nie kraść. A co ja tu widzę? Diamenty! W takim razie, widzowie, obrobiliśmy już bazę kolegi, więc możemy dostać się na górę. Użyjemy do tego perełek. Co jest? Czemu ja tak... O, co to się dzieje? Wejdziemy sobie na samą górę tymi perełkami. Okej, let's go. A tutaj to co? Aha, muszę to rozkopać. W takim razie wracamy już do naszej bazy. Ale przed tym, widzowie, mój młodszy brat chciałby wam o czymś powiedzieć.
Kliknijcie suba i lajka i wierzcie w czerwony.
Okej, dotarliśmy już tutaj, zobaczcie, ile mamy pieniędzy, jak to jest możliwe, mam dziesięć tysięcy złotych. Więc wszystkie tutaj diamenty sobie odłożymy, dobra, to tak samo, te perły też. I mamy dziesięć tysięcy, a teraz mamy wyzwanie za sto tysięcy złotych. I mamy zrób pułapkę na swojego kolegę, co oznacza, że będziemy musieli strapować przyjaciela. Dobra, zabieramy te wszystkie itemy, bo najprawdopodobniej się przydadzą. Okej, więc skaczemy sobie tutaj i idziemy go trapować. Więc widzowie, teraz wybudujemy sobie na niego pułapkę. Może zaczniemy od tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, tutaj musimy troszeczkę sobie przekopać. W takim razie teraz musimy tu sobie właśnie wykopać taką dziurę. Schodzimy sobie teraz na sam dół, żeby Dyzio na pewno zginął. Okej, klikamy sobie set zero, let's go. Mamy wykopaną właśnie e, taką tutaj jaskinię. Wallstone, dobra, wszystko mamy zaklejone. A teraz pora na zbudowanie tego mechanizmu. Także w tym miejscu zrobimy sobie na razie rusztowania. Okej, właśnie tutaj. Raz, dwa, trzy. Dobra, z każdej strony raz, dwa, trzy, tak jest. Tutaj pora sobie troszeczkę rozkopać, abyśmy mogli postawić właśnie mechanizmy. Dobra, zrobimy sobie teraz tak. A więc wszystkie tłoki postawione, teraz przekaźniki. Dobra, let's go. Tu teraz połączymy sobie wszystko redstone'em i pod samą górę sobie podejdziemy. Dobra, teraz wszystko trzeba tu zakryć. A odtąd dotąd postawimy sobie półpłytki. Teraz pora na postawienie rusztowania, żeby się wszystko trzymało. Dobra, tak jest, tak jest. A teraz sobie wszystko zakryjemy w zielonej tutaj wełnie, żeby na pewno się nie skapnął, że coś tutaj jest nie halo. Okej, no i pułapka jest zrobiona. I czekamy teraz na tym drzewie, aż Dyzio wróci.
Idę do domku, w końcu wrócę do domku. Au!
Haha, udało się sprankować Dyzia! Zobaczcie, Cały właśnie ten trap się udał. Okej, więc wszystko się udało, jestem naprawdę z tego zadowolony. Widzowie, po udanej misji wracamy sobie do swojej bazy. Tepamy się tutaj, dobra, za sto tysięcy złotych. Odłożymy tutaj sobie wszystko, co wzięliśmy, dobra. <gasps> Pojawiła się jakaś skrzynia. O mój Boże, sto tysięcy złotych.
Też się cieszę.
Ja też, dobra, ile tutaj jest złota, już jesteśmy tacy bogaci, widzowie. A teraz mamy misję za pół miliona. Wysadź domek swojego kolegi. O nie, będziemy musieli wysadzić cały jego dom. Zobaczcie, mamy T N T, bloki redstone'a. Trochę mi przykro, że muszę to robić, ale spokojnie. Więc skaczemy tutaj właśnie do tego basenu. Let's go. Okej, dobra, idziemy pod dom Dyzia, zobaczcie, on jest tutaj.
Dobra, zakleiłem dziurę, to teraz idę szukać mojego pieska. Mam nadzieję, że się kiedyś znajdzie.
Okej, dobra, Dyzio poszedł w tamtym kierunku, czyli jego chałupa jest dosłownie pusta. Nikogo tu nie ma, dobra, nikogo tu nie ma. Dobra, rozłożę sobie wszędzie T N T, to będzie naprawdę potężny wybuch. Ja sam tego nie chcę robić, no ale wiecie, widzowie, są rzeczy ważne i ważniejsze. Dobra, wysadzimy cały ten jego domek. Cały tutaj w T N T wszystko, dobra, i będziemy podpalać już. Dobra, podpaliliśmy, uciekamy stąd i zobaczymy na ten ekstremalny wybuch. Patrzcie na to, widzowie, cały jego dom wyparował. Więc misja zakończona powodzeniem. Tak więc wracamy sobie do naszej bazy. Mam nadzieję, że na nas będą czekać już fanty. Także wracamy sobie na górę, okej. Co? Ile szalkerów? Czy tutaj jest schowane złoto? Tak, widzowie, jesteśmy bogaci. Już pół miliona do przodu. O mój Boże, wszędzie jest złoto. Jestem taki bogaty. Ale jeżeli chcę być naprawdę bogaty, to mamy teraz wyzwanie za milion złotych. Wybuduj ogromną willę dla kolegi. O tak, wreszcie będę mógł się odkuć i przeprosić Dyzia, bo jest na pewno niezadowolony, że takie coś się dzieje. Okej, więc weźmiemy sobie teraz, co tutaj jest. Drewniana sikierka, to ciekawe. Chyba będę mógł wkleić jakąś budowlę. Więc skaczemy, okej, tutaj.
Ta, ta, ta. O mój Boże, co tu za dziura? Gdzie jest mój dom w takim razie gdzieś dalej? Ej, chwila, tu stoi jakiś płot. O nie, czy ktoś wysadził mój domek? <laughs> O, mój kochany domek.
O nie, Dyzio zaczął płakać, tylko nie, to jest mu bardzo smutno, jak widzicie. Więc idziemy wybudować willę dla mojego przyjaciela. Także widzowie, będziemy tutaj stawiać tą wielką willę. Okej, jedna komenda, paste, cyk, okej, dobra, co tu się wydarzyło? Widzowie, jaka ta willa jest przekozacka. Jest naprawdę bardzo duża, przecież Dyzio, o, co to jest? Aha, e, Dyzio oszaleje na widok tego. Co to jest? Jakie to jest wielkie? To jest czterdzieści tysięcy razy większe niż jego poprzedni domek. Naprawdę to się pięknie prezentuje. Więc widzowie, idziemy od razu do Dyzia pokazać mu jego nowy dom.
Aha, aha, A.
O nie, Dyzio tu płacze. Halo, Dyzio!
No, no.
Co się stało, Dyzio?
Ktoś zniszczył mi mój cały dom.
Ej, spokojnie, mam coś dla ciebie, chodź za mną!
No dobra.
Zobacz, chodź tutaj, co dla ciebie naszykowałem. Patrz, to twój nowy dom!
A mój Boże, naprawdę to mój domek?
Tak, to twój nowy dom. Zobacz, jaka to jest willa!
A mój Boże, jak się cieszę. Muszę zobaczyć, jak to wygląda w środku, bo ogród jest przekozacki.
Tak, to jest twój nowy domek. Szybko tutaj chodź.
Jest trochę pusty, ale i tak mi się podoba bardziej niż ten poprzedni.
Tak, zagospodarujesz go sobie sam. A chodź ze mną chwilkę, Dyzio, jeszcze jedną rzecz ci pokażę.
Już idę. A właśnie, zapomniałem o moim piesku. Ktoś mi go ukradł.
To też ci za chwilkę pokażę. Zobacz, Dyzio, gdzie jesteśmy teraz, patrz.
E, naciśnij mnie. O, jestem gdzieś w jakiejś tajnej bazie.
Tak, to jest moja tajna baza. Patrzcie, widzowie, ile tutaj pojawiło się nowych szalkerów, Dyzio. E, wiesz co, jestem milionerem.
O mój Boże, skąd ty masz tyle, Nunu, tych wszystkich bloków złota?
Mam ich naprawdę bardzo dużo, ponieważ jestem bogaty, ale wiesz co, wiesz kto ci porwał psa?
Nie, powiedz mi, dorwę tego drania.
Eee, a wiesz kto ci wysadził domek?
Nie, to też mi możesz powiedzieć.
E, to byłem ja.
O mój Boże, teraz to cię zaciupię.
Nie, nie, przepraszam, przepraszam, ale chwilka, ja ci pokażę, gdzie jest twój piesek i masz nowy dom jako willę. Okej, Dyzio, chodź ze mną, idziemy tutaj na dół.
E, i gdzie ty mnie prowadzisz?
Chodź, pokażę ci, gdzie siedzi twój piesek, gdzie siedzi Bibi.
No dobra, gdzie to jest?
Patrz, tutaj jest.
A mój piesek, wstawaj, idziemy. Chodź, Bibi, idziemy do domku.
Tak, idziemy do twojego nowego domku. Widzowie, jeśli podoba wam się nasz content, to wejdźcie na filmy, które właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Pa, pa!
Pa.